Witajcie, moi kochani bracia i siostry. E, Ten filmik nagrywam dlatego, że e, chciałabym już tak ostatecznie e, pokazać, w jaki sposób e, opis Lucyfera e, tak naprawdę łączy się z opisem stworzenia w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym, żebyśmy nie mieli wątpliwości, co uczynił Lucyfer. Że to on stworzył system ciała, gdyż właściwie już Biblia mówi, że ciało jest e, złowrogie Bogu. E, Flesh is an enmity to God, tak w języku angielskim, teraz już nie pamiętam, jaki to był wers. E, W każdym bądź razie przejdziemy do opisu Lucyfera. Najpierw przejdziemy do Ezechiela, a potem do Izajasza. Porównamy to sobie e, z Księgą Rodzaju, e, z rozdziałem pierwszym. Może zaczniemy właściwie od tego, że w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym, bo do tego będzie właśnie odniesienie, spojrzymy znowu na stworzenie, na Księgę Rodzaju, rozdział pierwszy, wers dwudziesty siódmy. E, Tak więc e, Elohim stworzyli człowieka na ich podobieństwo. Człowieka to mamy jest wyraz H sto dwadzieścia i mamy rudy, czyli taki czerwonawy, a istota ludzka, hipokryta. I to jest, to jest wyraz Adam i pochodzi z wyrazu H sto dziewiętnaście i to jest e, a pokazywać krew na twarzy, w tym sensie, że e, rumienić się, mamy flush rumienić się, turn rosy też rumienić się. Teraz przejdziemy do Ezechiela, do rozdziału dwudziestego ósmego i mamy słowo e, Pana nadeszło do mnie ponownie, mówiąc. Słowo Pana. Czy tu jest gdzieś Elohim? Nie mamy Jehowa. Jest self-existent or eternal Jehowa, czyli samoistniejący lub wieczny Jehowa. Synu człowieczy, powiedz księciu Tyru, i teraz księciu Tyru, nazwa Tyru, bardzo ciekawa, to jest kamień, skała i to pochodzi z wyrazu kamień, a as if pressed hard, czyli tak jakby bardzo mocno wciśnięty albo do pewnego punktu.
Poprzez implikację nóż i właściwie ten wyraz znajduje się w a, Apokalipsie, w objawieniu, e, gdzie jest opisane znamię bestii. I to pochodzi z wyrazu to cram, that is confine, czyli zamykać w czymś. Adversary, wróg, adwersarz, bind up, wiązać, jak nasienie węża z nasieniem kobiety, anioł z demonem poprzez ciało. Tak mówi Pan Bóg. I mamy, tutaj nigdzie nie ma Elohim, mamy co jest Lord i to jest the Lord. Used as a proper name of God only, czyli użyte tylko i wyłącznie w odniesieniu do jedynego Boga, tylko i wyłącznie do Boga, ponieważ, wywyż, ponieważ Twoje serce zostało wywyższone i mamy tutaj lifted up, lifted up to jest tutaj mount up, wznosić się, tak jak żeńska energia z czeluści. E, I powiedziałeś, mamy ja jestem Bogiem, tylko ten wyraz Bóg, jaki to jest wyraz tak naprawdę? I mamy El, czyli The Almighty, Wszechmocny. Ja jestem El. Ja siedzę na siedzeniu Elohim, nie El, ale Elohim. Ja jestem El, siedzę na siedzeniu Elohim. I teraz spójrzmy, co znaczy wyraz siedzieć. Mieszkać. Abide to jest znowu mieszkać. Seat to jest miejsce, mieszkanie, populacja, zgromadzenie, mieszkać. A więc ja jestem El. Siedzę w populacji Elohim. A Elohim to bogowie w zwykłym sensie, pochodzący of the Supreme God, czyli pochodzący od Boga Najwyższego, magistraci, aniołowie. A więc ja jestem El. Ja siedzę w populacji Elohim, pośrodku mórz, bo morza też mogą implikować e, dużą ilość czegoś, ale jesteś tylko człowiekiem. I spójrzmy. H sto dwadzieścia. Ruddy, a human being, czyli taki rudawy, czerwonawy, istota ludzka, hipokryta. To, co widzieliśmy dokładnie w Księdze Rodzaju, rozdziale pierwszym, wersie dwudziestym siódmym. To show blood in the face, flush, turn rosy, rumienić się.
A nie, jesteś człowiekiem, a nie El. Nie jesteś, jesteś człowiekiem, a nie wszechmocnym Bogiem. Chociaż ustanowiłeś swoje serce jako serce czego? Elohim, czyli bogowie w zwykłym sensie, aniołowie. Gdyż Lucyfer, stwarzając ciało, mieszka w ciele. Znajduje się w każdym ciele. W rasie wężowej jest tam tylko i wyłącznie on. Natomiast jeżeli chodzi o nas, jesteśmy przemieszani. Teraz przejdziemy do wersu piątego. Poprzez wielką Twoją mądrość i poprzez Twój handel pomnożyłeś swoje bogactwa i Twoje serce zostało wywyższone poprzez Twoje bogactwa. I traffic to jest handel. Czym jest handel? Trade, handel. Z wyrazu to travel for trading, podróżować dla handlu. Już tu ma, tutaj tu jest podróż w czasie, się handluje, przehandlowaliśmy nasze własne dusze. I tutaj wszystko na ziemi nie ma wartości. Zdobył tak naprawdę e, bogactwo tym, że wykarmia swoją armię w czeluści. Tak więc tak powiedział Pan Bóg i znowu nie Elohim. The Lord used as a proper name of God only, tylko do Boga. Ponieważ ustanowiłeś swoje serce jako serce Elohim. Elohim znowu. Dlatego przyprowadzę na ciebie cudzoziemców, najsroższych z narodów. Tu to oni wydobędą swoje miecze na twoją błyszczącą mądrość oraz poniżą twój blask. Stracą cię w przepaść, zginiesz śmiercią poległych pośród morza. They shall bring thee down to the pit, czyli do czeluści. I mamy a pit, szczególnie pułapka. Czy wtedy powiesz temu, który ciebie zabija: ja jestem Elohim? Ale będziesz tylko człowiekiem. I znowu mamy to samo. A nie El, nie wszechmocnym, w rękach tego, który będzie ciebie zabijał.
Umrzesz śmiercią nieobrzezanych. I teraz tu jest bardzo ciekawa kwestia, dlatego że mamy death, czyli nie umrzesz śmiercią nieobrzezanych, tak jak mamy to w polskim tłumaczeniu, tylko śmierciami, liczba mnoga. Dlaczego? Bo to jest jeden wielu, bo wielu w jednym. Jeden duch w nich mieszka. Co więcej, słowo Boga znowu, self-existent or eternal Jehowa, Jehowa, a nie Elohim, a przyszło do mnie mówiąc: synu człowieka, zabierz tą lamentację do króla Tyru i powiedz jemu, tak powiedział Pan Bóg znowu. The Lord uses a proper name of God Almighty. Zapieczętowałeś sumę pełną mądrości i perfekcyjną w pięknie. Pełno, za, zapieczętowałeś sumę. Od kiedy suma jest pełna mądrości i piękna? O co chodzi z tą sumą? Jaką sumę zapieczętował Lucyfer? Znowu sprawdźmy, co znaczy właściwie y, zapieczętować. To jest zapieczętować, make an end, zakończyć, mark, naznaczać, jak mark of the beast, czyli znamię bestii. Uh, full of wisdom and perfect in beauty. Piękność. Mamy beauty, a pochodzi z wyrazu to be bright, to be bright, a my jesteśmy energią, światłem. Byłeś w ogrodzie Eden, w ogrodzie Elohim. Tam byli Elohim. Każdy um, precious, um, jest dokładnie takie określenie na to, szlachetny kamień. Każdy szlachetny kamień był twoim przykryciem. Kamień. Co znaczy wyraz kamień? <laughs> No, a, ups, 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 mason, no ale dobrze. Był twoim przykryciem. Co znaczy wyraz przykryciem? Przykrycie. W sensie odzienia. Z wyrazu to entwine as a screen, czyli tak jakby okrężać, oplatać jak ekran. Poprzez implikację fencing odgrodzić, przykryć, złączyć razem, zamknąć. Tak jak w ciele został złączony anioł z demonem i ciało stało się więzieniem, jesteśmy w tym zamknięci.
I teraz mamy wymienione te kamienie. Mamy sardiusz, niektóre mają bardzo ciekawe znaczenie, więc sobie niektóre omówimy. E, sardiusz i sardiusz to mamy redness, czerwoność. I teraz z jakiego wyrazu pochodzi? Z jakiego? Z Księgi Rodzaju, z rozdziału pierwszego, gdzie mieliśmy wyraz człowiek, to show blood in the face, pokazywać krew twarzy, czyli rumienić, that is flush, rumienić się, turn rosy, rumienić się. Topaz, diament, diament, spójrzmy na diament. Jest z wyrazu to strike down, uderzać, tak jak imię Kaina znaczy to strike down with a musical note. Poprzez implikację wbijać, naznaczać, zdobywać. Beryl. I teraz jeżeli chodzi o beryl, to jest bardzo ciekawa kwestia z berylem, a dlatego, że mm, są filmiki o huraganie, który nazywał się Beryl. Zresztą obejrzymy, so, obejrzymy sobie. Poszukam. Ok, tutaj powinno to być.
Here it is. I had to rewind the T V.
Yucatan, Cancun, and then make a trek to the north, affecting
Czyli uderzył Cancun i będzie szedł na północ,
parts of uh, Mexico and southern Texas.
wpływając na część Meksyku i południowego Teksasu.
We just don't know. I mean, even Louisiana could be in play at this
Nawet Louisiana może ponieść konsekwencje.
point. A very unpredictable storm this is.
To jest bardzo nieprzewidywalny sztorm.
The dragon has been released.
Smok został uwolniony
Back to you, Neil.
And apparently, Robert, more dragons to come, and for that
i więcej smoków nadejdzie. No to i nazwa tego sztormu Beryl. I to do tego sztormu odnoszą się smok. A szatan jest starodawnym wężem, smokiem, prawda? I teraz jak wygląda beryl, który, który już jest przygotowany do sprzedaży? No spójrzmy sobie. Mm, iksik, żeńska energia. I spójrzcie tutaj. Czy nie wygląda to jak wąż? I tutaj inne mamy. Też mamy tutaj po środku jest wężuś, iksy. No ale wiecie, kochani, to wszystko są koincydencje, prawda? Onyks, jasper, szafir. Szafir to pochodzi z wyrazu To score with a mark as a tally or record, czyli tak jakby naznaczać w sensie podliczania. To inscribe and also to enumerate, obliczać, tak jak zapieczętował sumę, zbiera sobie swoje żniwo, każdy, kto się nie nawróci, zostaje pożarty przez pasożytka w czeluści, adios, nie ma, należy do szatana. A szatan jest królem czego? Według Apokalipsy rozdziału dziewiątego szarańczy z czeluści. Szmara, a tak, szmaragd, e, karbunkuł. Jakie ma znaczenie karbunkuł? Zaraz sprawdzimy sobie karbunkuł. Lightning. Barak. <laughs> Lightning, barak. No nawet tutaj w opisie Ezechiela to mamy. Hmm. I złoto. Później mamy the workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast uh, created. Wykonanie twoich tamburynów i twoich tabrets, to mamy tamburynów, i twoich pipes to tłumaczone są jako rurki. To nie są rurki, tylko to są rurki, które służą do, do grania, do wytwarzania dźwięków, bardziej to jest fletów, czyli wykonanie twoich tamburynów i twoich fletów zostało w tobie przygotowane w dzień twojego stworzenia. W tłumaczeniu mamy w dzień twoich narodzin zostało przygotowane wykończenie wklęsłości, wypukłości na tobie. No super, świetnie, czadowo, bez rąk, bez nóg, no pośmiejmy się, prawda? I teraz wykonanie. Wykonanie. Co tutaj za wyraz może być jako wykonanie? Mamy deputyship, deputacja, employment, zatrudnienie, nigdy służalcze. Gdzie to było? No lecimy do Księgi Rodzaju, do rozdziału drugiego, do zakończenia rozdziału, do zakończenia pierwszego stworzenia. I mamy tutaj, a siódmego dnia Elohim, Elohim e, zakończył swoje dzieło, work. I co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Melaka i mamy co? Deputacja, employment, zatrudnienie, never servile, nigdy służalcze. <laughs> Ale dobrze, no to jedziemy dalej.
trzynaście mieliśmy. A czemu mi to się John włączył? Chyba coś źle nacisnęłam. Ezechiel, dwudziesty ósmy rozdział. Byliśmy na trzynastym, prawda? Czyli teraz wers czternasty. Ty byłeś namaszczonym cherubem, który pokrywa. I takiego ciebie ustanowiłem, osadziłem cię na świętej boskiej górze. Tam się bawiłeś i przechadzałeś pośród ognistych kamieni. I teraz ty byłeś namaszczonym cherubem, jaki pokrywa. Co znaczy pokrywać? To entwine as a screen, oplatać jak ekran, odgradzać, przykrywać, łączyć razem, zamykać. Byłeś nieskazitelnym na twoich drogach od dnia, którego zostałeś stworzony, aż znalazła się w tobie niesprawiedliwość. Wskutek twojego handlu twoje wnętrze napełniło się niesprawiedliwością oraz stałeś się grzesznym. I tutaj mamy merchandise jako handel przetłumaczone i mamy znowu handel. Tak samo jak wtedy z wyrazu to travel for trading, podróżować w celu handlowym. Więc spędziłem cię pokrywający cherubie. W języku angielskim, polskim mam przetłumaczenie jako opiekuńczym cherubie, opiekuńczym cherubie, no super, świetnie. Pokrywającym cherubie. Co znaczy pokrywający? Co to ma z opieką? No nie wiem, no zobaczmy. To entwine as a screen, czyli oplatać jak ekran. Odgradzać, przykrywać, łączyć razem, zamykać. Teraz przejdziemy do Izajasza, do opisu Lucyfera w Izajaszu. Bo jest, Izajasz jest tutaj i w Izajaszu to jest rozdział czternasty. To jest wers dwunasty.
O, jakże spadłeś z niebios, Lucyferze, synu Jutrzenki, powalony jesteś na ziemię, pogromco ludów, ponieważ powiedziałeś w swoim sercu, wzniosę się do nieba. Ascend, to znaczy ascend, wznosić się, mount, znowu wznosić się, jak mount up, do nieba. I will exalt my throne above the stars of God. Wzniosę swój tron ponad gwiazdy El, ponad gwiazdy El, Wszechmocnego. Exalt, co znaczy exalt? Wznosić się. I <laughs> mamy wznosić się, exalt, wznosić się. I co mamy? Breed worms, co znaczy breed worms? Rozmnażać robaki, mady. Czyli wzniesie swój tron. Wznosić to jest hodować robaki, swój tron. Czym jest tron? Przykryty. Tron. Jako zakryty. Z wyrazu plumb, wypełniać. That is fill up the hollows, czyli wypełniać, jak wypełniać a, puste miejsca. Poprzez implikację przykrywać, jako odzież y, lub sekretność. Breed worms, no bardzo ciekawe. Breed worms. Wzniosę się do nieba. Wzniosę swój tron ponad gwiazdy El, gdzie wzniosę znaczy hodować robaki, a tron wypełniać puste miejsca, tak jak ten robak jest w takim kokonie, on sobie tam rośnie, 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 aż jest dorosły. I u krańców północy osiądę na górze zboru. I u krańców północy usiądę na górze zboru północy. Co znaczy północ? Hidden, that is dark, ukryty, czyli ciemny. Z wyrazu ukrywać się poprzez przykrywanie się, to lurk, lurk.
Co znaczy lurk? Przyczajać się. Jak taki mamy mm, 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 firma odzieżowa, marka odzieżowa, mamy lurking class. No, lurking class. A jak obrócimy, jakbyście, o, teraz wezmę tak, jakbyście obrócili sobie ekran do góry nogami, no to będzie e, tak jakby wychodząca mada. No, zobaczcie, jakie ciuszki wspaniałe. Lurking class. Także moi kochani, no teraz chyba już nie ma wątpliwości. Kim jest Lucyfer, co zrobił?